Słuchajcie, robimy Tortilla Challenge, runda pierwsza, z tego względu, że Michał się boi i mówi, że chce zobaczyć, jak to będzie wyglądało, więc Tortilla Challenge...
I to nie ja, nie ja, nie ten, nie ja, Michał, tylko ten drugi.
Nie ten Michał, tylko ten drugi Michał, no.
Ten, co go nie widać.
Dobra, to Tortilla Challenge, jak się nudzi ludziom na rybach i nic nie bierze, więc trzeba coś robić z tym czasem.
Dokładnie. A więcej wody.
<laughs> Do kisiora go złapałem.
Przegrał! <laughs>
Czyli było za co?
Jo, tortilla mi spadała i go za macka złapałem.
Wacek zawsze pomaga.
Michał, chodź, będzie ciekawiej, chodź, chodź.
Nie, nie, ja podziękuję.
No chodź na Tortilla Challenge. No przecież to nie boli, no.
Ale ja nie chcę.
No chodź, no chodź,
Ja się nie bawię w takie rzeczy.
Zabawa po całości.
chodź, dobre.
Bawcie się razem.
Słuchajcie, runda druga Tortilla Challenge, z tego względu, że Michał dalej nie chce z nami wziąć udziału. Zarzuciliśmy koszulki z tego względu, że jest gorąco jak diabli i już jesteśmy cali czerwoni.
Tak, jak raczki. Dlatego Kamil pierwszy łyk, ja drugi.
Akurat kurwa zdjęcie rzuciłem.
To była Giętka Challenge.
Dobra, wracamy do normy. <laughs> Nie spodziewałem się tego, co?
Ty też nie chyba.
Nie, ale ty prędzej nie.
No, na 100%.
Też
Dobra.
Nie, ten 128 chyba kosztuje 5,5. 5 coś trzeba dać, a 4,699 chciałem sprzedać, bo chciałem tę zieloną butelkę taką wziąć, wiesz?
<laughs>
Też właśnie ten zielony, no.
Nie wierzę, że to takie śmieszne jest.
Weź chociaż to zjedz. Też to tyle masz.
Myśleliśmy, że to udają, że to takie śmieszne. Nie, to naprawdę. To jest bardzo śmieszne.
Jejku, ale jak patrzyłem na Michała, już nie mogę wytrzymać, bo jemu już tak to chodziły policzki tak. L, L, A, A, A. Dobra, runda trzecia. Jeszcze mamy... O kurde, zepsułem.
Mm. Mhm.
Starczy chyba.
Także jak chcecie się fajnie pobawić, jesteście w okolicach, wpadnijcie na challenge.
Słuchajcie. Tak, na challenge wpadnijcie się, wychłostamy po gębie.
Tak. Tylko dajcie tydzień wcześniej znać, żeby musimy tortillę kupić.
No, <laughs> żeśmy zużyli 4 właśnie w tym momencie. Ale szkoda, że chłopaki nie chcieli z nami się pobawić z tego względu, że im więcej osób, tym bardziej wesoło.
No, elegancko.
Ale chyba poważni są, poważni są. Co nie?
No.
No, za poważni moim zdaniem. A ja idę.
My, Kamil, w sumie to co, nam jajka ogolić i do przedszkola, nie?
Tak jest! Ja bym się normalnie, tak mi się wydaje, żebym się odnalazł. W końcu gdzieś bym się odnalazł.
Na 100%.
<laughs> Idę popływać.